Witamy w Bibliotece Henryka Tudora. Zmieniamy temat, wychodzimy na chwilę z historii i sztuki, przejdziemy do religii. O religiach różnych będziemy tutaj mówić, nie tylko o chrześcijaństwie. Wbrew pozorom religia przez wiele wieków kształtowała państwa i społeczeństwa na świecie, choć próbuje nam się wpierać, że było inaczej. Nie było i w dużej mierze to, w jaki sposób my funkcjonujemy w społeczeństwach albo nie funkcjonujemy, to też wpływ naszych religii. Benedykt szesnasty z pewnością był kontrowersyjną postacią, jak prawdopodobnie każda osoba na takim stanowisku. Nie wchodźmy tutaj w politykę. Przyznać jednak trzeba, że Joseph Ratzinger doskonale pisał. Naprawdę był człowiekiem pod tym względem uzdolnionym. Potrafił wciągnąć czytelnika na łamy swojego tekstu. Potrafił napisać tekst tak, by przekonać czytelnika do swojego zdania, gdy tego chciał. Potrafił być dowcipny, potrafił zganić, potrafił też spojrzeć na temat z boku, na ile pozwalała mu na to jego pozycja. Mam tutaj jedną z książek napisaną przez Josepha Ratzingera, która jest częścią trylogii związanej z najważniejszymi świętami katolickimi. Ponieważ niebawem nadejdzie Boże Narodzenie, to mamy tutaj książkę między innymi o Bożym Narodzeniu, czyli Jezus z Nazaretu Dzieciństwo. Trzeba przyznać, że postarano się wydać bardzo dobrze tą książkę, ale niestety nakład był mały. I mam nadzieję, że kiedyś wydawnictwo ją wznowi. Teraz to kwestia oczywiście praw autorskich. Dodatkowego tomu niestety nie posiadam. Książka oczywiście opowiada o biblijnym Bożym Narodzeniu głównie, ale doprowadza życie Jezusa aż do odwiedzin świątyni. To książka publikowana przez papieża. Są to w pewnym sensie rozważania nad tymi wydarzeniami, ale nie tylko. Jest też trochę, na ile oczywiście papież mógł, ze względu na swoją pozycję w kościele, rozprawy z historią i symboliką, taką jak chociażby szopki i gwiazdy, co jest bardzo ciekawe i co właściwie Joseph Ratzinger zaczął poruszać ten temat, dlaczego te wszystkie szopki franciszkańskie wyglądają tak, a nie inaczej i warto, i warto przypomnieć, że był wielkim orędownikiem szopek. Przyznam, że w rozdziale o szopce bożonarodzeniowej mam wrażenie, że Ratzinger ukazał trochę swojej natury. Kiedy to stwierdza, że dyskusja o tym, czym była ta stajenka czy grota, nie ma większego sensu, albowiem jeśli ktoś bywał w tamtej części świata, doskonale wie, że groty służyły również za mieszkania i stajnie od regionu Kapadocji począwszy. Ujęte jest oczywiście trochę inne słowa, ale sens jest ten sam. I to jest prawda. I tak naprawdę ta dyskusja z Kościołem prawosławnym sensu większego nie ma. Papież również stara się wyjaśnić, czemu w stajence nie ma psa. Jak wiadomo, był wielbicielem psów i emeryturze spędzał życie również z owczarkiem niemieckim. Był wielkim fanem serialu Komisarz Rex. To było jego ogromne marzenie mieć owczarka niemieckiego, chociaż przez jakiś czas w życiu. Psa, który z pewnością tam był, skoro przybyli pasterze. Wiązało się to z symboliką Anubisa, który pozostał bardzo ważną postacią chociażby w Koranie jako Kutmir, ale jest kojarzony bardziej z zaświatami. Dziś większość religioznawców również zgadza się z tą opinią. To dość cienka książka, albowiem o biblijnym życiu Jezusa na początkowym etapie jego życia niewiele wiadomo. Prowadzi nas ona od zwiastowania do pobytu Jezusa w świątyni. Ale jest to naprawdę doskonała lektura, jeśli ktoś chce się dowiedzieć, na czym polega katolickie Boże Narodzenie. Właściwie chrześcijańskie Boże Narodzenie, bo tradycje są inne, ale sens jest ten sam. Z książki się dowie. Co ciekawe, papież potrafi skonfrontować się w tej książce z prawdą historyczną, wskazując, że niektóre teksty biblijne, powiedzmy to, puściły fantazję. Podkreśla również, co najważniejsze, a o czym często się zapomina albo chce się zapomnieć, że Jezus nie był Izraelczykiem, a Judejczykiem, a dla mieszkających w tamtym regionie Żydów z Izraela, tego nazwijmy to właściwego, była to gorsza kategoria, choć dziś powiedzą, że nie. Gdy chcą chociażby mówić o pojęciu cywilizacji judeo-chrześcijańskiej, której zwyczajnie nie ma i nie może być. Nie ma, bo judaizm w przeciwieństwie do islamu Jezusa jako proroka nigdy nie zaakceptował. A właśnie to, że był Judejczykiem, sprawiało, że kasta kapłańska nie wyobrażała sobie kogoś takiego jako przywódcy duchowego. To był gorszy sort ludzi. Ludzi, którzy mieli swoje państwo i je utracili. Było to też mało prawdopodobne, albowiem był to już kult ukształtowany i nie potrzebował kolejnego mędrca. Ta chora elitarność pewnych grup plemiennych w tamtym rejonie i wykluczenia innych doprowadziła najpierw do powstania ruchu Eseńczyków. Warto o tym wspomnieć. Jezus często jest uważany za kogoś, kto miał z nimi powiązania. Jan Chrzciciel uważa się, że był Eseńczykiem. W Europie bardziej w dzisiejszych czasach możemy mówić o cywilizacji masońskiej niż o judeo-chrześcijańskiej, albowiem wszelkie reformy, które rzekomo uważa się za postęp w chrześcijaństwie, były wprowadzane dzięki rewolucjom i ruchom masońskim. Cywilizacja religii ksiąg, owszem, jak najbardziej, od Awesty zapomnianej, bo z tego zapomnienia rodzą się pewne religijne paradoksy, po Koran można mówić, albowiem cztery księgi są tożsame i czerpiemy z każdej z nich. Malowanie jajek to chociażby Awesta, ale my już o tym nie pamiętamy, raczej jedynie na religioznawstwie.
Europa więcej miała związków i oddziaływań z islamem niż z judaizmem w najważniejszych momentach dziejowych, a zwłaszcza jeśli mówimy o kształtowaniu państwa, bo kształtowanie państwa nastało tak naprawdę dopiero od trzynastego wieku. To, że wcześniej słyszymy o jakichś Frankach, o państwie wielkomorawskim czy o Sasach, to nie jest jeszcze kształtowanie państwa w myśl rozumienia tego pojęcia z zakresu nauk politologii czy historii państw. Nie, to jeszcze długo nie. To się zmieniło bardzo późno, ale nie dało podwalin pod wygląd Europy, również z powodu marginalizacji Żydów w funkcjonowaniu średniowiecznej Europy. Jest to naprawdę pojęcie sztuczne, stworzone przez kogoś, kto nie zna historii swojej religii, ale nie prowadzimy tutaj wykładu z politologii, filozofii i religioznawstwa. Papież również nie odrzuca teorii o tym, że trzej królowie mogli być trzema kapłanami zaratusztrianizmu, co było wielce prawdopodobne ze względu na koniunkcję, która w owym czasie miała miejsce. Nawiązuje również do symboliki zwierząt obecnych przy Jezusie, o czym w dzisiejszych czasach mało kto wie, choć do kościoła chodzi. Na przykład, że osioł to lojalność, a nie głupek bynajmniej. Czy symbolice samego żłobu. Są tu również odnośniki do Pisma Świętego. Tak naprawdę Jezus w tym żłobie wcale nie musiał leżeć. Tu chodziło o coś innego, o tą symbolikę nawiązującą do Arki Przymierza. Bardzo dobry jest również rozdział o Gwieździe Betlejemskiej, gdzie naprawdę udało się papieżowi Benedyktowi zebrać odnośniki do rozważań ludzi nauki, słynnych astronomów prowadzonych przez wieki badań nad tym tematem i bynajmniej nie mamy tu religijnej konkluzji, a naukową koniunkcję, która z pewnością mogła przyciągnąć na pustynię kapłanów mazdaizmu, czyli zaratusztrianizmu. Duchowe, naukowe, filozoficzne rozważania o Bożym Narodzeniu i dzieciństwie Jezusa naprawdę mogą wprowadzić w klimat świąt i odkryć zapomniane szczegóły, pozwolić przeżyć święta nie tylko oparte na pełnym stole, ale czymś więcej. Ta książka naprawdę jest warta tego, żeby do niej zajrzeć. Jest nie tylko ładnie wydana, ale również ma dobrą zawartość.